Powinno działać, tylko pytanie, czy mi Minecraft leci? Minecraft działa? I czy transmisja się włączyła? Wygląda na to, że tak, więc sprawdzę. Tylko i już zaczynamy. Powinno już działać. Dobrze. Więc na spokojnie zaczynamy od skupiowania tego. Działa? Od skupiowania. Dobra, i teraz muzyczka. Pyk. Więc ja jeszcze potrzebuję chwilki, żeby wszystko przygotować. Siema, wujek. Aha, no dobra, no to nara. Muzyka jest git? Ja nie wiem. Buziak, tylko powiedz, czy muzyka git. To ważne. Ole burza jest. Dobra, już tylko ostatnią rzecz sprawdzam. I zaczynamy. Będziemy latali na eventowej. Dropować nie będziemy. Markus. Siema. Trochę ciszej, no dobra. Lepiej? Dobra, ja tylko muszę... O kur... Coś mi strzeliło w piłce. Dobra, never mind.
Więc ja już jestem, wróciłem i zaczynamy. Jak to niedozwolone znaki do Jezusa? To jest niedozwolonym znakiem. To nie, to nie będę, to nie będę mógł tego pisać. Short? To chyba nie jest shorts. Ej, Markus, to jest short? Markus. Chyba tak? A ogon... Mam taką nadzieję. W sensie... Chwila. Sprawdzę to na drugim monitorku, żebyście nie widzieli mojego YouTube'a. Ty. Wyciszyć i zatrzymać. Kontrole są wyłączone. Mm, edytuj film. To nie, to chyba nie jest short. Tak. Mhm. <laughs> Więc niestety, jak walnęło. Tylko że F C, bo ja na boxpvp name. Dobra, to czekajcie, ja na chwilę będę musiał wyłączyć streama i zrobię nowego. Będzie short.